Dla papug oswojonych do towarzystwa, mających silne związki emocjonalne z ludźmi, klatka jest rzeczą konieczną. Przede wszystkim w okresie, gdy nie mamy dla naszej papugi czasu, gdy wychodzimy z domu lub też w okresie nocnym powinna być w klatce i powinna traktować ją jako miejsce, gdzie ma swoje własne zaanektowane terytorium, gdzie czuje się bezpieczna. U wielu osób słowo klatka wywołuje negatywne skojarzenia. Traktują to jako ograniczanie ptasiej wolności, rodzaj więzienia. Uważają, że zawsze lepsza jest wielka woliera, w której ptaki mogą fruwać. Rzeczywiście, jeśli dotyczy to ptaków hodowlanych, trzymanych w parach, tak rzeczywiście jest. Ale my rozmawiamy tutaj o papugach, które są papugami oswojonymi i mającymi bardzo bliskie związki ze swoimi opiekunami. Pomijając już tutaj fakt, że nie zawsze, szczególnie dla osób mieszkających w miastach, możliwe jest zbudowanie woliery przydomowej, to dla każdego pozostającego w związku emocjonalnym ze swoim opiekunem ptaka ważne jest, żeby przynajmniej, nawet jeżeli nie może go wziąć w tym momencie tenże opiekun na ręce, posadzić sobie na ramię, mieć z nim bliższych relacji, bardzo istotne jest, żeby był w polu widzenia. Dlatego papuga siedząca w klatce, mająca możliwość obserwowania domowników, czuje się o wiele bardziej zaspokojona emocjonalnie niż oddzielona od nich i pozostawiona nawet na większej przestrzeni, ale bez kontaktu wzrokowego z ludźmi. Ta klatka być może dobrze prezentuje się w przydomowej oranżerii, ale aby trzymać w niej ptaki, jest absolutnie nieodpowiednia. Dlaczego? Przede wszystkim jest okrągła. Generalnie w okrągłych klatkach nie trzymamy papug, one w niej bardzo źle się czują. To negatywnie wpływa na ptasią psychikę. Dlatego nadają się okrągłe klatki jedynie dla dorosłych, długo przebywających wśród ludzi, bardzo udomowionych papug i tylko pod warunkiem, że klatka ta stoi najlepiej gdzieś w rogu pokoju i z dwóch stron są ściany. Druga sprawa. Pręty tej klatki pokryte są farbą, którą ptaki bardzo często zeskrobują swoimi mocnymi dziobami i zjadają. Dotyczy to zwłaszcza papug, a to nie pozostaje obojętne dla ich zdrowia. Dlatego klatki dla nich należy wybierać tylko pokryte pokrywą galwaniczną. Ponadto pamiętajmy też o tym, że zbudowana z drewna klatka dla papug na pewno długo nie wytrzyma. Ptaki te muszą mieć naprawdę solidną, zbudowaną z dość grubych prętów klatkę. Duże papugi wymagają prętów o średnicy około czterech milimetrów. Mniejsze mogą być umieszczone w klatkach o cieńszych prętach.
Nie ma nigdy zbyt dużych klatek dla papug. Im większa klatka, tym lepsza. Jednak zważywszy na pewnego rodzaju realia domowe, trzeba wyznaczyć to minimum. Klatki przedstawione na tych obrazach starych mistrzów, zarówno te dla kanarków, jak i te dla papug, nie spełniają współczesnych standardów. W podręcznikach na temat hodowli papug możecie Państwo się spotkać z podanymi konkretnymi wymiarami klatek, ale dotyczą one głównie ptaków hodowlanych, dla których klatki będą spełniać zupełnie inne zadania niż dla naszych oswojonych domowych pupili. Wybierając klatkę dla naszego pupila, zawsze musimy zdawać sobie sprawę z tego, jakie jego potrzeby musimy zaspokoić. W przypadku papugi długoogonowej klatka dla nich powinna być dość szeroka, umożliwiająca im przefruwanie z żerdzi na żerdź. Inaczej niż w przypadku papug krótkoogonowych, które w większości przypadków są papugami wspinającymi się i w związku z tym klatki dla nich powinny być raczej wysokie, aniżeli tak bardzo szerokie jak w przypadku papug długoogonowych. W przypadku oswojonych, trzymanych pojedynczo papug przyjmuje się, że szerokość klatki powinna wynosić przynajmniej dwukrotność rozpiętości skrzydeł danej papugi, natomiast długość powinna być dwu, dwuipółkrotnością długości papugi od dzioba do końca ogona. Tak więc jeśli wybieramy na przykład klatkę dla bardzo popularnej aleksandretty obrożnej, tutaj długość ptaka z ogonem wynosi około czterdziestu centymetrów, to długość klatki powinna wynosić około osiemdziesiąt centymetrów, natomiast jeżeli mówimy o szerokości, to dwukrotna rozpiętość skrzydeł to około sześćdziesiąt sześćdziesiąt kilka centymetrów. I takie powinny być właśnie wymiary minimalnej klatki dla tego konkretnego gatunku ptaka. Ta tutaj klatka jest właściwie najmniejszą klatką, jaką trzeba zapewnić większym papugom krótkoogonowym, jak na przykład amazonki, żako. Bardzo ważne jest, żeby przynajmniej dwie ściany klatki miały pręty usytuowane poziomo. To umożliwia naszym pupilom wspinanie się w górę czy swobodne schodzenie na dół. Jednocześnie wielkość tej klatki umożliwia tym papugom swobodne rozprostowanie skrzydeł. Jeżeli mamy papugę, która często spędza wiele czasu poza klatką ze swoimi opiekunami, wybierzmy taką, którą możemy otworzyć u góry. To znaczy, tak jak na przykład ta tutaj klatka posiada otwierany dach i między dwiema połówkami tegoż właśnie dachu możemy wsadzić żerdź, na której ptak będzie przesiadywał. Jednak ta żerdź tutaj, którą możemy kupić razem z klatką, jest absolutnie nieodpowiednia i tutaj odsyłam naszych widzów do materiału na temat odpowiednich żerdzi, który jest emitowany w Papuziej Telewizji. Niezwykle istotne jest odpowiednie usytuowanie klatki w mieszkaniu. Szczególnie dotyczy to nowo sprowadzanych papug, które w nowym miejscu wśród nowych osób nie czują się jeszcze w pełni bezpieczne.
Klatka dla takich właśnie papug nie powinna zostać ustawiona na środku pokoju, ale przy jednej, a jeszcze lepiej przy dwóch ścianach, gdzieś w rogu, tak by papuga czuła się bezpiecznie. Ważne jest, by zamocowane w klatce żerdzie były na wysokości mniej więcej twarzy przechodzących obok ludzi. Niżej papugi czują się bardzo zestresowane i niepewne, natomiast jeżeli będą jakby górowały nad ludźmi, przebywały w przestrzeni powyżej ich głów, stają się dominujące i w krótkim czasie będziemy mieli z naszego pupila niezbyt oswojoną i przyjazną wobec ludzi papugę.